Masz dwa vlogi dziesięciominutowe, ale musisz zrobić jedno zdjęcie, żeby ci potwierdzili. I ten, zaczynamy kolejne, nie wiem ile, kolejne, kolejna godzina materiału.
No to mam.
Proszę bardzo, most. Mm, most.
<laughs>
Wszystko muszę nagrać, tak? Co później ten, do filmu będę miał wrzucić, co później jak ten, jak szkoła do mnie przyjdzie, ej ty, a gdzie masz most nagrany? Nie masz mostu nagranego. Czemu mostu nie nagrałeś to?
Tam ryba jest, nagrywaj rybę.
O, proszę państwa, tam gdzieś jest prawdopodobieństwo, że pływa jedna ryba. W porywach do dwóch.
W ogóle czemu my znowu prowadzimy grę?
No bo jestem najlepszym przewodnikiem, no tu nie ma innej tej. Za długo idą. Whatever, reszty na nagraniu nie będzie. To nie ciebie nagrywam, ty. Ty tylko ten, chciałbyś, żeby cię nagrywać cały czas, no.
A czemu nie?
Nie, wcale jej nie nagrywasz. Ani trochę.
Właśnie Kuba dał mi swoją kamerę. Mikołaj! Mikołaj, mamy kamerę!
Jaki? Nagrywasz?
No.
Ale... I co tutaj mnie nagrywasz? Ja mam coś powiedzieć fajnego?
Tak. Mamy teraz pięć minut swoje.
Mm.
Nawet nie pięć minut.
Pięć minut? To bardziej w prawo.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Macie jakieś trzydzieści sekund.
Inspirującego? Mm. Że Coca-Cola w Hiszpanii, którą nam dają, tak naprawdę w moim odczuciu smakuje, jakby była bardziej rozwodniona i ma mniejszy smak, więc po wypiciu dwóch puszek czuję się jak totalna kupa i nie polecam. Tak.
Okej, dziękujemy za komentarz. Chcesz coś jeszcze dodać?
E, czy ja chcesz jeszcze dodać? E, e, bez ogórka poproszę hamburgera.
Dobrze, proszę.
No. Wytnę to.
Nie, ale to ma być do mnie. Wszystkie moje momenty mają przyjść do mnie.
A mogę ci wysłać po prostu trzy godziny surówki?
Czego?
Surówki takie, do, wiesz, tak bierzesz, taki widelec, co nie? I tak bierzesz, tak...
Ale jakie trzy godziny?
Suro, surowe trzy godziny.
No.
Czyli nic nie przerobione.
Tak, mo możesz, tak, możesz.
Rysia musimy poprawić dzisiaj, bo...
Okej, dobra, mam to, tak możesz na kamerze, więc to jest potwierdzenie.
This is Big Żaden horror nie jest straszny.
Faktycznie, Big Ben. <laughs> Przenieśli go z Anglii.
Śmieję. Stary na Big Man, na Big Benie. Fascynujące, nieprawda?
Mega. Jest to niesamowite, jak Otylia się wpycha za każdym razem, jak tylko widzę kamerę.
To jest bardzo niesamowite. To jest wręcz fascynujące i zadziwiające.
Bruh. Zwierzęta vlog dwa? Pies.
Chyba kota znaleźć.
No właśnie, kota żadnego nie widziałem jeszcze w Hiszpanii. Hmm, tam był pies. <laughs> Płotka.
Tak, oj, co ty zrobiłaś?
Tam wlazła. Ale żeby na fontannę?
Normalnie.
Nie na dach?
I jeszcze tam pompuję. Gołębie. <laughs> Nie tam gołąb do środka wleciał. Wszyscy?
Nie, pierwsze nie.
W San Francisco jesteśmy.
Wszyscy?
No.
Dobra.
Najwyżej się ktoś zgubi i co z tego.
Whatever, dobra.
Wiesz, selekcja naturalna i te sprawy.
Ugly Cox. Czekaj. Ej, komu? Fajnie, że się odwracasz na to zawołanie, chodź tu.
<laughs> No.
Robię ci zdjęcie, jak nagrywasz filmik.
A ja nagrywam cię, jak robisz mi zdjęcie.
Czekaj, ale weź... Ka ka kamerę. Kamerę nie na... O. Daj
No i super.
Fajna, fajna koszulka.
Dzięki.
Ja mam bluzę z samurajem.
O, nice.
I zawieszkę z samurajem. Też dobra rzeczka.
Też nice. Dobra, wracam do przodu nagrywać. Dzięki. Czyli ten, mam nagrane, jak Wojtek robi mi zdjęcie i mam nagrane, a on ma zdjęcie, jak ja go nagrywam.
Cudownie.
Czyli kamerzysta będzie na zdjęciu jakimś. Tak pewnie.
Chociaż raz, czekaj, to tak się da?
<laughs>
Co jest?
Kamerzysta będzie na filmie, tfu, na odwrót. Kamerzysta będzie na zdjęciu, a zdjęciowiec będzie na filmie.
Kiedy nie myślisz o słońcu, nie jest ci ciepło. Sanzu.
Tak było.
Kiedy nie myślisz o tlenie, nie musisz oddychać.
Sanzu. Sztuka wojny.
Gołąb.
Gołąb.
To jest zrobić kompilację wszystkich zwierząt.
Wszyscy gołębi, tak. Wszystkich zwierząt, tak, dokładnie.
Zwierząt, nie? Że każdy pojedynczy filmik ujęcie.
Zwierzęta vlog.
I ciekawe, ile w sumie masz minut czy tam godzin materiału samych zwierząt.
Już od Pauliny mam co najmniej cztery.
Gorąco w plecy. Łeb mi ciepły.
Teraz to naprawdę czuję. W bluzie nie było tak gorąco, co mam powiedzieć, no.
Niesamowite wydarzenie, nie w bluzie. Właśnie, jak to się stało?
Właśnie. No bo patrzę, czterdzieści stopni, stwierdziłem, w sumie może lepiej.
Ale ko...
trzydzieści stopni i git, co nie? Jestem w stanie.
Przy trzydziestu patrz, o trzydzieści stopni, dobra, to biorę bluzę.
Dokładnie.
Jezu.
Patrzy się na szafę i patrzy
To jest trochę za wysoko jak nad rzeką, nie?
O, tam ten. Bagno. Shrek.
Ej, bo to w sumie może nie być to, chyba dzieci mogą być.
Gołębie.
O, nagraj cztery minuty gołębi.
Kurwa, ile ich tu jest? Będziemy musieli sobie zrobić zdjęcie w podskoku. Wszyscy muszą nie dotykać ziemi.
Czy co? Się wszyscy rzućmy z mostu i będzie idealnie.
Jak mamy? Pięknie. Zostawimy...
Będziemy mieli dużo zdjęć powtórzenia.
Zostawię kamerę na górze, co nie? Z tym.
Jako miejsce egzekucji.
O, dobra.
Miejsce egzekucji?
Stosie i walk byków.
Dobra, dobra. Co gdzie?
Palenie na stosie?
Palenie stosie i miejsce.
Kogo gdzie?
Cześć komu. Komu? Cześć. Hej komu. Jak tam życie?
Nie jestem...
To jest śmieszne.
Ja nie wiem. Jak tam życie komunisty?
E, bardzo dobrze.
Tak.
Czego my szukamy?
E, musiałem się pozbyć czerwonej bluzy, bo jest gorąco.
Udało wam się jakiekolwiek znaleźć? O nie.
Ale mam w plecaku.
O nie.
O tak.
Ty bez bluzy wyglądasz jak nie komuch. Co nie?
No właśnie, jak nie ja.
Komuch bez bluzy to nie komuch.
No, idziemy.
Masakra komuchu. Aha, muszę iść.
Skoro jesteś komunistą, to wszystko jest
Pa komu.
Moja grupo.
nasze, tak?
Właśnie.
Pa komu.
Lecimy.
Oddaj mi naszą kamerę.
Pa komu.
Wypierdolimy.
Dajemy.
Gołam.
Kom.
Właśnie są wakacje, a my marnujemy to na szkołę. Co za gówno.
Powiedziała Karolina po tygodniu w Hiszpanii, co nie? Tydzień jej zajęło zdanie sobie sprawy.
No bo kurde bele, no. Teraz się skapam, że marnujemy przez nich wakacje.
Ja, ja bardziej, najbardziej zmarnowane są te weekendy, które były poświęcone hiszpański. Tyle schabowych mógłbym zjeść w tym czasie u babci, co nie? Nine.
Jakie nine? Ja nie говоришь по-русски.
Si.
Ja nie понимаю.
Lepiej było iść po Maladze i żebyśmy już tam parę razy byli.
Ja...
No.
No a tu nie, dają nas w jakieś miasto losowe i radźcie sobie, nie? Trochę jak wywóz na Syberię i radźcie sobie. Bez przygotowań.
To jest przeciwieństwo Syberii, to jest gorąco.
No. No ja bym wolała zimno. No ja też.
To nie jest radźcie sobie, tylko przetrwajcie jakoś.
Ale dali nam żarcie tam, by nie dali. Tak jak tutaj.
<laughs>
Ja się czuję, jakbym się zgubiła już raz trzy razy. Co? Jeszcze żeśmy się nie zgubili. Teraz ja prowadzę, wy nie.
No wiem, ale ja...
Ale jak się zgubimy, to zwalę na komuch.
Fuck.
O, o cholera.
Przykro mi komuch, ale to zawsze jest twoja działka.
Kto by się tego spodziewał?
Nie żeby to był pierwszy raz, nie?
Docieramy do celu, my dotarliśmy. Zgubiliśmy się, ty się zgubiłeś.
No to ja komunizm.
Wyobraźcie sobie, że tutaj im pomarańcze na drzewach rosną, a na obiad nie było ani razu pomarańczy dla nas. Co to ma być?
Zjadłabym sobie pomarańcze.
Ja też.
No bo one rosną, a nie zbierane są.
Od
Alejka, w której dostaniemy kosą w żebro, cholera, co się stało?
Żaba na monocyklu.
No zaraz żaba na monocyklu wyjedzie zza rogu.
Żaba na monocyklu, o cholera, co się stało?
Ale, ale fajne, ale fajne okno.
Jesteśmy w Oslo. Co jest? Dlaczego?
No, bardzo chętnie.
Przyszli Polacy, wodę z fontanny zabrali.
Trzeba by do, do butelek na pamiątkę, kurwa.
<laughs> Dokładnie.
I tak tego tifoza nie było widać. Daj długopis.
Widać, moja ręka.
Dajcie długo, daj długopis.
On.
Kot.
Kot.
Kurwa, Polacy znaleźli się myją w fontannie. <laughs> Dawać szampon.
<laughs>
Nie.
Chyba minus dwa.
Ale po...
O.
Weźcie róbcie te zdjęcia, nie pąki wy tam stoicie.
A, czyli...
No to weźcie idźcie. My też chcemy z wami zrobić zdjęcie. Nie, nie chcemy.
Nie, z tobą na pewno nie.
No właśnie. Idź znajdź sobie Szymona.
No.
Właśnie, idź sobie Szymona znaleźć.
Szymon cię szuka.
Monkey. No i dobrze.
Bywa tak czasem w życiu.
To jest tam, tam masz wejście i chłop mówi, że jest pełne i w ogóle tam trzeba zapłacić.
Mieliśmy alternatywę. Jedna z innych wycieczek to były wyjazd w tropiki, dwadzieścia wodospadów w lesie, gdzie moglibyśmy się w nich kąpać.
Ale to jest odwzorować. Chcemy, gdzie chcemy. Mamy to po swojemu przedstawić po prostu. Nie, że konkretnie w miejsce.
Zostaliśmy mury hiszpańskiej inkwizycji.
Nobody expects the Spanish Inquisition!
Miałeś mury do wyboru, albo miałeś dwadzieścia wodospadów, w których mogłeś się kąpać. I masz mur. Więc w tropiki.
No.
Aktualnie jesteśmy przed mostem, na, na którym nagrywali grę o Tron i to było miejsce wa Walen, Walan, coś w tym stylu.
Co?
I aktualnie y, oglądałam niedawno grę o Tron, więc bardzo się jaram i bardzo fajnie to ogólnie, ogólnie wygląda. Jak ktoś zna grę o Tron, to y, polecam bardzo odwiedzić to miejsce. Nie wiem aktualnie, czy w jakichś innych miejscach w Hiszpanii nagrywali grę o Tron, ale to jest na pewno jedno y, z miejsc.
Jeszcze w dwóch innych miastach, nie pamiętam już jakich. Anyway, wracam do Nowej Przepsi.
Yy, czekaj, czekaj. <laughs> Co za tym? Ale czekaj, ale yy, można to jakoś odwiedzić? Oglądać grę o Tron?
Nie.
Nie oglądasz?
Nie.
Szkoda. Fajna jest. Ogólnie polecam, ale wiem, że nie lubisz seriali, więc pa!